Izabela Parzyszek, 35-letnia mieszkanka Kruszyna, zniknęła bez śladu 9 sierpnia. Kobieta była w drodze z Bolesławca do Wrocławia, aby odebrać ojca ze szpitala, gdy niespodziewanie jej samochód uległ awarii na 78 kilometrze autostrady A4. Tuż przed godziną 20:00 poinformowała ojca o problemie. Gdy rodzina dotarła na miejsce, znalazła jedynie porzucone auto z telefonem komórkowym Izabeli w środku. Mimo intensywnych poszukiwań, w których uczestniczyły psy tropiące, a policja tymczasowo zamknęła fragment autostrady A4 i przeszukała telefon Izabeli, przełomu w sprawie nie udało się osiągnąć. Ostatnie dni przyniosły również nowe kontrowersje dotyczące życia prywatnego Izabeli. Mąż zaginionej, Tomasz Parzyszek, początkowo zapewniał, że jego żona nie miała poważniejszych problemów ani motywów do dobrowolnego zniknięcia. Jednakże niedawno wyszło na jaw, że para od jakiegoś czasu mieszkała osobno, co było ich wspólną decyzją. Mimo to, jak twierdzi Tomasz, nadal utrzymywali codzienny kontakt i żyli w zgodzie, mieszkając obok siebie. Tomasz Parzyszek, mąż zaginionej Izabeli, zapewnia, że jego żona zawsze może na niego liczyć. Jestem przekonany, że Iza nie uciekła. Jeśli jednak tak by się stało, chciałbym, aby wiedziała, rodzice i ja bardzo się martwimy, mówi Tomasz. Jako głos rodziny w mediach, musi on także radzić sobie z falą nieprzyjemnych komentarzy i teorii spiskowych pojawiających się w internecie. Regularnie odbiera wiadomości i telefonu dotyczące Izabeli, które jednak rzadko przynoszą nowe informacje. Czasem dostaje zdjęcie kogoś, kto miałby przypominać Izę. Niestety, zawsze okazuje się, że to ktoś inny. Ludzie, którzy się ze mną kontaktują, często nawet nie znają mojej żony, relacjonuje Tomasz. Dodaje również, że otrzymuje fałszywe informacje o rzekomych miejscach, w których Izabela miała być widziana, co również się nie potwierdza. Nie zdarzyło się, aby ktoś zauważył osobę ubraną tak, jak Iza w dniu zaginięcia, wyjaśnia. Osoby, które posiadają jakiekolwiek informacje na temat miejsca pobytu Izabeli Parzyszek, proszone są o niezwłoczny kontakt z Komendą Powiatową Policji w Bolesławcu pod numerem 47 87 33 200 i 201 lub pod numer alarmowy 112.